Scooby, w całym swoim życiu nie widziałem czegoś tak potwornego. Ta lodówka jest całkiem pusta.
O nie!
Dostawa.
A, przybyły posiłki.
O, dzisiaj przysłali nam pizzę z deserem. To nasz szczęśliwy dzień. To chyba jeden z tych deserów do montażu własnego.
O, <laughs> ciastko z kremem. <laughs> Mm, krem.
Ten pominięty w fandubie gameplay naprawdę zwiększył mi apetyt.
E?
Czy to pudełko nie powinno być bardziej pełne? Naszej pizzy chociażby! Scooby? Nie mów, że... <laughs>
<laughs> Scooby-Dooby-Doo!